Witaj serdecznie w Nowym Jorku, w kolejnym odcinku Polki w Ameryce. Jest już tu świątecznie, jest środek listopada, kiedy nagrywam ten odcinek. Pochodzę sobie tutaj po Manhattanie, skończę ten spacer przy choince Rockefellera, natomiast jeszcze nie jest zapalona, dopiero ją zapalają na koniec listopada. Także dzisiaj po prostu pospaceruję, pokażę Wam, jaki tu jest świąteczny klimat i w dzisiejszym odcinku będę Wam opowiadać o życiu w USA bez papierów. Co o tym myślę, jakie znam anegdoty, co ewentualnie mogę doradzić. Zapraszam serdecznie na ten odcinek.
Polka w Ameryce.
Jako że jestem na szóstej alei w godzinach szczytu, bo jest koło 18, to pełno tłumów, ale mam nadzieję, że uda mi się nagrać odcinek. Będę trochę pokazywać Wam ludzi, miasto, trochę siebie, a na końcu pokażę Wam Rockefellera. Pomysł na odcinek wpadł mi ostatnio, bo praktycznie jest to najczęściej zadawane pytanie przez ludzi, jakie mi zadają właśnie. Mianowicie, jak zacząć w USA, co jest najważniejsze, z czym muszę się liczyć. I zawsze odpowiadam jedno, wszystko zależy od tego, czy masz papiery, czy nie. Bo jak masz papiery, to bardzo prosto jest rozpocząć tutaj swoje życie, zobaczyć, czy ci się podoba, czy nie. Natomiast w momencie, kiedy tych papierów nie masz, o akurat skończyli grać, przyszłam kręcić i skończyli grać. No nic, lecę dalej. Tutaj też fajnie, świąteczne już ozdoby. Tam jest Times Square, ale nie idę na Times Square. I bardzo często właśnie ludzie mnie pytają, co robić, czy przyjeżdżać do USA bez papierów, co o tym myślę. A już ostatecznie zdecydowałam się, żeby nagrać... O, grają znowu, czekajcie.
Dobra, lecę dalej. A już ostatecznie zdecydowałam się na nagranie tego odcinka w momencie, kiedy ostatnio miałam turystów. Miałam turystów, wyobraźcie sobie. I to była taka grupa, taka większa grupa, największa, jaką miałam w sumie do tej pory, bo aż 17 osób. I jedna z babeczek przyszła do mnie z tej grupy całej takiej, wiecie, zorganizowany wyjazd z Polski. I ona do mnie przychodzi i mówi, że tutaj zostaje, że ma siostrę, że na Greenpoint pojedzie, że już ma nagraną pracę bez papierów i że chce tutaj zostać, tak jak kiedyś w przeszłości jej siostra tutaj została, a później z czasem załatwiła sobie papiery. I chciałabym Wam tutaj przywołać kilka takich historii i anegdot z życia moich znajomych, którzy zrobili podobnie, to znaczy przez dłuższy okres czasu żyli tutaj bez papierów. Problem polega na tym, mąż na przykład mojej koleżanki był mechanikiem i nie miał papierów i na przykład nie mógł nigdzie wyjechać z USA. Nie mógł pojechać, nie wiem, na wakacje, nie mógł pojechać w odwiedziny do domu, do Polski, do swoich rodziców. I był bardzo nieszczęśliwy, bo trochę się tak czuł jak w więzieniu. W sensie ani B, ani me. Nie możesz wyjechać, bo wtedy już nie wrócisz, bo zobaczą, że przedłużyłeś nielegalnie swój pobyt i nie masz prawa już pobytu wtedy w USA. Mogłoby się też tak okazać, że już na zawsze będzie się zbanowanym i już nigdy nie będzie można przyjechać do USA w takiej sytuacji. W każdym razie właśnie moja pierwsza anegdota, pierwsza historia jest taka, że mąż mojej koleżanki był po prostu nieszczęśliwy z tym, że nie może nigdzie wyjechać. Zarabianie pieniędzy też jest na przykład stresem, bo jak nie masz papierów, to jak będziesz płacić podatki, prawda? A jak nie płacisz podatków, to i pracujesz, to raz, że twój pracodawca może nawet pójść do więzienia, więc to też olbrzymie ryzyko, jakie bierze na siebie pracodawca, to raz. Ale dwa, gorsza sprawa, że jak pracujesz i nie płacisz do podatków, to przecież IRS może się do ciebie przyczepić, czyli amerykański urząd skarbowy, prawda? No bo przez x lat ten akurat chłopak 6 albo 7 lat nigdzie nie wyjeżdżał. Jedyne co, to mógł pojechać gdzieś na przykład na Hawaje albo do Puerto Rico. To jest, słuchajcie, bardzo ograniczające, ale też psychicznie jest to wyczerpujące. Mam koleżankę, która tu przyjechała i przez pierwszych kilka miesięcy, zanim dostała Zanim dostała papiery, to pracowała na lewo jako modelka i brała tylko pracę za cash. Bo wiecie, bo to jest taki szyfrowany język często w ogłoszeniach o pracę, albo jak gdzieś idziesz miastem i widzisz na knajpę, że szukamy pomocy i jest napisane <laughs> do widzenia.
Do widzenia, pani. Jeszcze Polska nie zginęła.
Jeszcze Polska nie zginęła. <laughs> Thank you. Jakiś pan właśnie.
Jezus Maria.
Jezus Maryja. <laughs>
Matka Boska Częstochowska.
Are you from Poland?
From Belarus.
Belarus, cool. <laughs> Bye. Nie wiem, czy słyszeliście, ale pan mi mówił, jeszcze Polska nie zginęła i Matka Boska Częstochowska. I z Białorusi. W każdym razie ta koleżanka pracowała za cash i właśnie to jest taki sekretne hasło, które jest rzucane, że na przykład na sklepach jest napisane, że szukamy pomocy, we pay cash, czyli płacimy gotówką. I jak za każdym razem, jak jest napisane płacimy gotówką, oznacza to, że nie ma tak naprawdę papierowego śladu waszych zarobków. I to jest dobre i dla pracodawcy, który zatrudnia taką osobę nielegalną, ale też dla osoby nielegalnej, bo nie musi się martwić, nie wiem, zakładaniem konta i tak dalej. Oczywiście są też osoby, które wyrabiają sobie swój dowód, tutaj prawo jazdy, które mają konta, social security number i tak dalej, a wciąż żyją bez pozwolenia o pracę, bo to jedno z drugim nie ma nic wspólnego. Natomiast problem polega na tym, że to nie jest dobry komfort psychiczny, po prostu. Moim zdaniem. Dalej, miałam też koleżankę, która się hajtnęła dla papierów. No nawet to za dużo powiedziane, że koleżanka. Po angielsku mówi się acquaintance. Taka, tylko pokażę wam te budynki, bo są boskie. Taka dziewczyna, którą poznałam z Rosji, która się hajtnęła i zapłaciła temu facetowi 20 tysięcy dolarów za to, żeby się z nią hajtnął. Powiedzieć wam fajną ciekawostkę, wiem, że to nie na temat, ale tutaj te budynki, na które wskazuję teraz kamerą, są wybudowane przez Rockefellera i było ich 14, a później dokupili tutaj te 5 budynków po drugiej stronie szóstej alei i w sumie teraz mają 19. Taka ciekawostka, że niektóre były zbudowane od razu, a inne później po prostu dokupione. Tutaj już zaraz sobie skręcę, bo jesteśmy przy Top of the Rock, przy 30 Rockefeller.
I Radio City Music Hall. Tutaj lada chwila będą The Rockettes tańczyły. Takiego a la kankana. Uwielbiam tutaj te ustrojone drzewka. No i wracając do historii. Zapłaciła ta dziewczyna 20 tysięcy dolarów. Trwało to parę lat, ale faktycznie dostała te papiery. Także da się, wiecie, można kombinować. Jeśli planujecie pobyt w USA bez papierów, to też wygooglujcie sobie tak zwane, o muszę szybko przejść, tak zwane sanctuary cities, takie sanktuaria. I na pewno do takich najbardziej znanych należy właśnie Nowy Jork, Los Angeles, jest cała lista ich, San Francisco, jest ten, pewnie Chicago na pewno jest na tej liście. To są bardziej te takie, nazwijmy to, liberalne miejsca. Ale creepy ta sztuka. I w tych miejscach, jak jest się nielegalnie i cię na przykład złapie policja bez papierów, to większe masz szanse na wybronienie się z tego i większe masz szanse na pozostanie w kraju właśnie jeśli złapią cię w takim Sanctuary City, bo tam nie patrzy się aż tak krzywym, surowym okiem na imigrantów pracujących nielegalnie. Zresztą ja w ogóle jestem zdania, że od razu powinno się dawać tymczasowe pozwolenie na pracę, na przykład na rok i w ciągu tego roku zadecydować, czy ta osoba może zostać, czy nie. Bo nawet sam wpływ z podatków, nie? A tak pracują wszyscy na lewo za pieniądze. W każdym razie patrzę na listę rzeczy, które mam zapisane na ten temat, bo już dochodzę tutaj do choinki. Mam koleżankę, która tutaj przyjechała, zobaczyła w ogóle mnie na kanale, napisała do mnie, rozmawiałyśmy przez telefon, bo szykowała się na wyjazd do USA i po przyjeździe stwierdziła, że jej się tutaj bardzo podoba i chce zostać. I też właśnie wzięła ślub. Co ciekawe, z inną kobietą, co nawet w Polsce byłoby oczywiście nielegalne. Więc znalazła miłość i to nie taki fejkowy ślub, tylko po prostu się zakochała. Super. Także też są takie historie, że faktycznie to małżeństwo daje ci te papiery. I kolejna opowieść, którą chcę przywołać, ale to czekajcie, pokażę wam, jak tu stoi choinka. Cała jeszcze Boże, scaffolding. Za rusztowaniem, o. Cała jest za rusztowaniem, bo będą ją teraz zdobić i muszą chodzić po tych schodach tutaj z rusztowaniem i układać lampki, bombki. Na szczycie zawsze, zawsze jest gwiazda Swarovskiego. Także jak byliście ciekawi, jak to wygląda, to właśnie w ten sposób. Zaraz przejdę od drugiej strony, żeby mieć ładne ujęcie. Jeszcze jedna historia, którą chcę opowiedzieć, dotyczy takiego hydraulika, którego poznałam z 5 lat temu. Z 5 lat temu poznałam go, Polaka, rozdawałam mu karty. Ja jestem krupierką. No i tak zaczęliśmy gadać. I mi opowiedział historię, którą zawsze opowiadam swoim turystom, gdy jesteśmy przy budynku Trumpa. Mianowicie, był nielegalnie tutaj koniec lat 70. Był hydraulikiem i zatrudniła go polska firma, która też zatrudniała właśnie nielegalnie ludzi. Tak jak mówię, to jest możliwe. Zaraz Wam też powiem, na jakich stronach można szukać i gdzie szukać pracy u Polaków, gdzie się otaczać Polakami, do tego dojdę. Natomiast on dostał pracę właśnie jako hydraulik przy budowie Trump Tower. Ale tu fajnie, zaraz tutaj sobie postoję chwilę z fajnym widokiem. Tam jest teraz lodowisko i piękna jest też piękna budowla, pomnik Prometeusza Złotego. No i w każdym razie on pracował przy budowie Trump Tower. Pomógł robić całą hydraulikę. Zajęło to 2 miesiące. I na koniec to, z czego bardzo znany jest Donald Trump tutaj w Nowym Jorku, w świecie biznesu, jest to, że nigdy nie opłacał swoich rachunków. Że zawsze się wymygiwał, że zawsze pozywał o coś, szukał dziury w całym, byleby tylko nie zapłacić za usługi. I tak też było w wypadku tej firmy hydraulicznej. Dosłownie powiedział im, że im nie zapłaci i że niech sobie wpiszą w CV, że robili budynek Trump Tower i to jest więcej warte niż pieniądze. I co się okazało? Ta firma postanowiła oczywiście pozwać Donalda Trumpa o te brakujące pieniądze, ale nie mogli załączyć tego hydraulika, którego poznałam w pozwie, jako jednej z osób poszkodowanych, ponieważ typ był nielegalnie. I sama ta firma miałaby problem, gdyby tam go dołączyli, bo oznaczałoby to, że ktoś z tej firmy, kto go zatrudnił, mógłby pójść do więzienia albo zapłacić grzywnę w wysokości, nie wiem, 10 tysięcy dolarów czy coś. Więc jesteś od razu bez papierów na stratnej pozycji. Po prostu. To jest też ten aspekt bycia tutaj nielegalnie, że Do niektórych rzeczy po prostu nie masz praw. Idę dalej i będę Wam pokazywać widoczki, bo będę teraz właśnie, pokażę Wam, jak wygląda to lodowisko z Prometeuszem i z Rockefellerem z dołu tutaj. Z tego miejsca, w którym zresztą stał Kevin sam w Nowym Jorku i podeszła jego mama, jak go znalazła na końcu filmu. Teraz jest Prometeusz niepodświetlony, ale chociaż trochę Wam pokażę lodowisko.
Og ja, hvis du kunne prøve at sige din test, så er det jo fint.
Prometeusz, tutaj będzie choinka, a tam wielki Rockefeller. I teraz tak, jeśli jesteś już faktycznie tak zdeterminowaną osobą, bo ja szczerze polecałabym, jak do mnie piszą te wszystkie osoby, żebym im doradziła, co robić. Idę już stąd. Jak do mnie piszą te wszystkie polskie osoby, to ja im piszę prosto z mostu, że no powiem ci, co myślę, w sensie, gdzie szukać mieszkania czy pracy, jak się za to zabrać, ale na twoim miejscu nie wyjeżdżałabym, bo wiem, jak ciężkie będzie to po prostu życie, będąc nielegalnym imigrantem w USA, najbardziej po prostu policyjnym kraju, w którym chce się znaleźć połowa planety, gdzie też utrzymanie nie jest tanie, gdzie już nie ma tego American Dream, nie zarabia się nie wiadomo jakich kokosów w porównaniu z resztą świata. I właśnie także mówię prosto z mostu, że najważniejsze są papiery, ale jeśli już ich nie masz, to dobra. Są strony takie jak Bazarynka albo Pajęczyna, gdzie Polacy dają ogłoszenia. Ja też teraz mówię w kontekście, pamiętajcie, że ja też to wszystko mówię w kontekście Nowego Jorku, natomiast jeśli gdzieś chcecie wyjechać, nie wiem, do LA, do San Francisco czy do Chicago, to nie mam informacji, bo nie znam po prostu tego rynku, a jako że tutaj w Nowym Jorku tyle lat mieszkałam, to mówię Wam na podstawie Nowego Jorku, że można sobie poszukać właśnie na Bazarynce ogłoszeń, jeśli chodzi o kwatery, ogłoszeń, jeśli chodzi o pracę dla Polaków. Można sobie też na przykład znaleźć, o prawnik, posiadanie polskiego prawnika jest też ważne, zwłaszcza jeśli nie znacie języka. Moja koleżanka poleca tego prawnika, o którym tutaj piszę na dole, bo pracowała ona też z prawnikiem, ale nie do spraw imigracyjnych, to mówiła, że ten tutaj jest dobry od spraw imigracyjnych, to w razie czego też tutaj Wam go daję namiary.
Więc jeśli chodzi o szukanie pracy, to tak jak mówię, szukać ogłoszeń za cash, pochodzić po polskiej dzielnicy, zobaczyć, na którym sklepie, na której knajpie jest napisane, że szukają pracowników, poszwendać się po tych polskich dzielnicach, popytać się ludzi. W Nowym Jorku polskie dzielnice to Glendale, Maspeth, Ridgewood, Greenpoint. Tak, to są te takie cztery najważniejsze polskie okolice, gdzie znajdziecie i polskie knajpy, i polskie sklepy, i wielu polskich pracujących ludzi, tak? Czyli osoby mieszkające tam to jacyś, czy to robotnicy, czy właśnie hydraulicy. Mamy też oczywiście osoby wykształcone, żyjące tutaj, Polonie. Także ludzie z różnych po prostu sfer życia znajdziecie ich tutaj w polskich dzielnicach, Polaków. I tam bym szukała. Ale gdyby pytał mnie mój najlepszy przyjaciel: Ola, co mam zrobić? Czy mam pojechać do tych Stanów? Nie mam papierów, nie wiem, co trochę chcę, ale zawsze mi się marzyło USA. Wiecie, co odpowiadam? Co bym odpowiedziała takiemu przyjacielowi? Że słuchaj, zaczęłabym od Unii Europejskiej, najprościej w świecie. Zwłaszcza jeśli chodzi o osoby, które nigdy nigdzie nie wyjeżdżały, a marzą im się po prostu Stany Zjednoczone. Nie trzeba od razu skakać na najgłębszą z możliwych wód. Można po prostu spróbować pojechać do Anglii, do, nie wiem, no Anglii już teraz gorzej, bo Unia Europejska, ale do Irlandii, jak nawet bez języka poradzilibyście sobie, nie wiem, w Niemczech, we Francji, w Hiszpanii jest teraz pełno Polaków. Pojechać gdzieś po prostu i zobaczyć, jak w ogóle się czujecie poza granicami kraju. Bo to często jest taka fantazja i takie wyobrażenie i tak naprawdę tam, gdzie nas nie ma, tam jest lepiej, tam bardziej nas woła do tego miejsca. Podczas gdy nie znaczy, że to miejsce jest lepsze i że mamy tam większe szanse na świetlaną przyszłość niż we własnym kraju. Także ja bez papierów odradzałabym komukolwiek tu przyjeżdżać, nie twierdzę, tak jak mówię, da się, jest to wykonalne, natomiast ten stres, że zostanie się złapanym i później ban na przyjazd do USA i problem ze znalezieniem legalnej pracy, a legalna praca oznacza ubezpieczenie zdrowotne, czy lecą ci pieniądze na emeryturę, czy w ogóle masz większe prawa, prawda, jak masz normalnie tutaj papiery. Lepiej się egzystuje, gdy jest się gdzieś legalnie. To zawsze jest tak z tyłu twojej głowy, cholera, jestem tutaj nielegalnie. Także mimo że marzą ci się Stany, może przyjechać, wiecie co, może takim złotym środkiem jest przyjechanie tutaj do USA, czy do takiego Nowego Jorku na parę miesięcy. Oszczędzić sobie pieniądze w Polsce, kupić bilety, bilety trzeba w dwie strony, bo w jedną stronę nie pozwolą ci wlecieć na ST, Trzeba mieć od razu wykupiony bilet w drugą stronę. Także kupić bilety w dwie strony, na przykład na 3 miesiące, przywieźć sobie tutaj oszczędności, wynająć sobie gdzieś właśnie pokój, znaleźć go na Bazarynce czy na Pajęczynie i pochodzić, tak jak mówię, poszukać tych prac za cash, zobaczyć, czy może gdzieś się uda zahaczyć. I wtedy zobaczyć, czy w ogóle Wam się podoba. Ale nie sprzedawać, nie wiem, swojego mieszkania gdzieś tam w Polsce, nie sprzedawać samochodu, nie wydawać oszczędności życia na ten wyjazd. I zawsze też starajcie się mieć wykupione ubezpieczenie zdrowotne na wyjazd zagraniczny, do momentu, kiedy tutaj nie będziecie mieli pracy i nie będziecie tutaj dostawać ubezpieczenia z pracy, bo jak cokolwiek Wam się tutaj stanie bez ubezpieczenia zdrowotnego, to mówimy tutaj o dziesiątkach, jak nie setkach tysięcy dolarów. Dlatego <laughs> ubezpieczenie zdrowotne jest takie kluczowe i właśnie to jest kolejna wada nieposiadania legalnej pracy, brak tego ubezpieczenia i wtedy trzeba sobie samemu załatwiać. Też jako osoba, nielegalny imigrant też może sobie wykupić tutaj w USA ubezpieczenie zdrowotne, także to akurat jest możliwe, tylko to po prostu jest bardzo drogie. Jeszcze ostatnia rzecz, o której wspomnę, jak jesteście tacy jak ja, to znaczy, że przyjeżdżacie do innego kraju nie po to, by mieszkać w polskiej dzielnicy i otaczać się Polakami, tylko po to, żeby żyć właśnie wśród lokalsów, prawda? Jeśli jesteście też takim typem osoby, że chcecie bardziej się języka szybciej nauczyć na przykład, że chcecie po prostu poprzebywać w tej takiej prawdziwej amerykańskiej atmosferze, a nie wśród Polaków, nie chcecie jechać do tych polskich dzielnic, ale nie wiecie, gdzie wynająć mieszkanie, to miałam też odcinek o tym, jak szukać mieszkania. Dla Polaków odradzam Bronx i Harlem i Brownsville na Brooklynie, a reszta jest w miarę okej. Sprawdźcie sobie tylko proszę przestępczość w danej dzielnicy, w której planujecie wynająć sobie pokój. To ostatnia już taka rada. Jak bardzo Wam zależy na USA, zapraszam, ostrzegam, bez papierów nie będzie łatwo. Dzięki wielkie za zobaczenie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnym odcinku Polki w Ameryce już w piątek, odcinek z Florydy. Na razie, pa!